Pieprz zmianę klimatu. Jak sobie radzić z problemem zmiany klimatu, będąc skutkiem wywierania przez nas takiej presji na systemy tej mającej 4,5 miliona lat planety, że jej stan gwałtownie się pogarsza? Prawdopodobnie jak większość z nas przejawiasz pierwotną reakcję walcz albo uciekaj. W tym przypadku nie oznacza ona stawiania twarzą w twarz z tygrysem albo ucieczki przed nim. Walka oznacza pełne zrozumienie zagrożenia, zastanowienie się nad tym, co ono oznacza i co osobiście możemy zrobić, aby mu się przeciwstawić. Ucieczka natomiast oznacza uciekanie od problemu poprzez zaprzeczanie, że w ogóle istnieje, a nawiasem mówiąc istnieje, poprzez rozpaczanie, że nic nie możemy teraz zrobić, a nawiasem mówiąc możemy, poprzez odbębnienie swojej działki i powrót do innych spraw. Mimo że opcja ucieczki wydaje się niedorzeczna, wiele osób nadal należy do tego obozu. Tak naprawdę bardzo trudno jest w pełni zrozumieć problem zmiany klimatu. Kłopot w tym, że większość z nas nie posiada na tyle wyobraźni, aby w pełni zdać sobie sprawę z tego, co się dzieje. Większość z nas nie może sobie także wyobrazić, jaki bezpośredni wpływ będzie na nas miała zmiana klimatu, oprócz przyjemnie ciepłego lata. Jesteśmy jak ta żaba. Kiedy wrzucono ją do wrzątku, wyskoczyła i uciekła. Kiedy zaś wrzucono ją do letniej wody, którą powoli zagotowano, została w garnku i ugotowała się na śmierć. No cóż, woda właśnie zaczyna się gotować. Co wobec tego możemy zrobić? Oczywiście powiedzieć zmianie klimatu pieprzę to. W tym kontekście zaś pieprzyć to oznacza odprężyć się. To w końcu paniczny strach przestawia nas na opcję walki. Zatem odpręż się, oddychaj głęboko, nawet jeżeli oddychasz zanieczyszczonym powietrzem. Odpręż się i dopiero wtedy podejmij postanowienie, że masz dość odwagi, aby stawić czoła temu problemowi. Stawiaj mu czoła codziennie. Zastanów się dobrze nad tym, co się dzieje i jaka może być Twoja rola w przeciwdziałaniu zmianie klimatu. <clears throat> Kiedy już stawisz czoła problemowi, nie czuj się zobowiązany do zrobienia czegokolwiek. Poczucie obowiązku jest jak zostawienie uchylonego okna i pozwolenie, aby to nieznośne napięcie znowu wróciło. Nie pozwól, aby mówił ci, i mówili ci, co masz zrobić. Nie pozwól, aby ktokolwiek zmuszał cię do zrobienia czegokolwiek. Nie miej poczucia winy, że coś zrobiłeś, albo że czegoś nie zrobiłeś, albo że my, jako ludzkość, coś zrobiliśmy lub nie. Powiedz, pieprzę to i zacznij dziś od nowa, odprężony, wolny od nacisków i poczucia winy. A potem zacznij działać. Działaj na wielką skalę, działaj na małą skalę, ale działaj. Jeżeli cała sprawa nadal wywołuje w tobie rozpacz i chęć ucieczki, pomyśl, że na obecnym etapie historii, gdy ludzkość dysponuje techniką zdolną roznieść nas wszystkich w drobny mak, a z nami resztę świata, może się też okazać jedyną rzeczą, która nas łączy. Ta naturalna reakcja na industrializację w formie katastrof naturalnych może okazać się tak druzgocąca, że nie będziemy mieli innego wyjścia, jak tylko odłączyć i odłożyć na bok różnice i wspólnie stawić czoła problemowi. Prawdopodobnie zdamy sobie sprawę, że jesteśmy ze sobą wzajemnie związani, tak jak zdamy sobie sprawę, że jesteśmy związani z Ziemią i jej systemami. Chwilę przed tym, jak wszyscy pójdziemy na dno, prawdopodobnie uświadomimy sobie, że stanowimy jedność, że wszystko jest jednością, tak jak od dawien dawna głosili wszelcy guru i nauczyciele. To prawda. Ironia losu. Zważywszy, że to właśnie poczucie odrębności od innych ludzi i od przyrody zaprowadziło nas, gdzie dzisiaj jesteśmy. Dlatego proszę, weź za rękę sąsiada, krzyknij fuck it i wreszcie zrób coś dla naszej chorej ziemi.